Jestem wdzięczny za ten dzień, który obdarzył mnie mądrością i zrozumieniem. W codziennym zgiełku życia często zapominamy o tym, jak ważne jest zatrzymanie się na chwilę, aby docenić to, co mamy. Wdzięczność jest potężnym narzędziem, które może przekształcić nasze życie, wprowadzając do niego więcej spokoju, radości i zrozumienia. Dzisiaj chciałbym podzielić się refleksją na temat wdzięczności za każdy dzień, który przynosi nam mądrość i zrozumienie. Każdy dzień jest darem, który ofiarowuje nam nowe doświadczenia i lekcje. Nawet te chwile, które wydają się trudne lub nieprzyjemne, mogą stać się źródłem głębokiej mądrości, jeśli tylko podejdziemy do nich z otwartym umysłem i sercem. Właśnie dlatego warto praktykować wdzięczność, nie tylko za to, co łatwe i przyjemne, ale także za wyzwania, które kształtują naszą osobowość i rozwijają naszą świadomość. Poranek pełen wdzięczności. Rozpocznijmy dzień od chwili medytacji i afirmacji. Usiądź wygodnie w cichym miejscu, zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Skup się na swoim wnętrzu i poczuj wdzięczność za to, że masz kolejny dzień przed sobą. Powtarzaj w myślach: jestem wdzięczny za ten dzień, który obdarzył mnie mądrością i zrozumieniem. Pozwól, aby te słowa przeniknęły do Twojego serca i umysłu. Zastanów się nad tym, co już dziś możesz zrobić, aby ten dzień był pełen wartościowych doświadczeń. Może to być coś prostego, jak uśmiech do nieznajomego, pomoc komuś w potrzebie, czy też chwila refleksji nad książką, która inspiruje. Każda z tych czynności może stać się źródłem mądrości, jeśli podejdziesz do niej z otwartością i ciekawością. Lekcje ukryte w codzienności. Codzienność jest pełna małych cudów, które często umykają naszej uwadze. Każda rozmowa, spotkanie, a nawet chwila samotności może nauczyć nas czegoś nowego. Kluczem jest uważność, umiejętność bycia obecnym tu i teraz, bez oceniania i analizowania. Kiedy jesteśmy uważni, zaczynamy dostrzegać subtelne lekcje, które życie stawia na naszej drodze. Na przykład, kiedy stoisz w korku, zamiast się irytować, możesz zastanowić się, co ta sytuacja chce ci przekazać. Może to być lekcja cierpliwości, akceptacji tego, czego nie możemy zmienić, albo zachęta do znalezienia nowych dróg w życiu. Każda taka chwila jest okazją do wzbogacenia naszej mądrości i zrozumienia. Wdzięczność za relacje. Relacje z innymi ludźmi są jednym z najważniejszych aspektów naszego życia. To właśnie dzięki nim uczymy się empatii, współczucia i miłości. Każda osoba, którą spotykamy na swojej drodze, wnosi coś wartościowego do naszego życia. Nawet te trudne relacje, które czasem przynoszą ból, mogą stać się źródłem głębokiego zrozumienia siebie i innych. Praktykuj wdzięczność za ludzi wokół ciebie. Pomyśl o bliskich, przyjaciołach, współpracownikach, a nawet o tych, którzy sprawiają ci trudności. Zastanów się, czego możesz się od nich nauczyć. Może to być lekcja wybaczania, akceptacji różnorodności, czy też umiejętność stawiania granic.
Każda z tych lekcji wzbogaca naszą mądrość i pomaga lepiej zrozumieć siebie oraz świat. Wdzięczność za wyzwania. Życie nie zawsze jest łatwe. Czasami stajemy przed wyzwaniami, które wydają się nie do pokonania. Jednak to właśnie w takich momentach mamy szansę na największy rozwój. Wyzwania uczą nas determinacji, odwagi i elastyczności. Dzięki nim odkrywamy swoje mocne strony i uczymy się radzić sobie z trudnościami. Kiedy napotykasz trudności, spróbuj spojrzeć na nie z perspektywy wdzięczności. Zadaj sobie pytanie, czego mogę się nauczyć z tej sytuacji? Jak mogę wykorzystać te lekcje w przyszłości? Taka refleksja pozwala przekształcić trudne doświadczenia w cenne lekcje, które wzbogacają naszą mądrość i zrozumienie. Wieczorna refleksja. Pod koniec dnia znajdź chwilę na refleksję. Usiądź w ciszy i zastanów się nad tym, co przyniósł ci dzisiejszy dzień. Pomyśl o wszystkich momentach, które były dla ciebie ważne, zarówno tych radosnych, jak i trudnych. Zadaj sobie pytanie, czego nauczyłem się dzisiaj? Jakie nowe zrozumienie przyniósł mi ten dzień? Zapisz swoje refleksje w dzienniku wdzięczności. To doskonały sposób na utrwalenie zdobytej mądrości i zrozumienia. Regularne prowadzenie takiego dziennika pozwala dostrzec, jak wiele cennych lekcji przynosi nam każdy dzień i jak bardzo się rozwijamy. Afirmacje na zakończenie dnia. Zakończ dzień afirmacjami, które pomogą Ci zasnąć z poczuciem wdzięczności i spokoju. Powtarzaj w myślach. Jestem wdzięczny za ten dzień, który obdarzył mnie mądrością i zrozumieniem. Jestem otwarty na nowe doświadczenia i lekcje, które przyniesie jutro. Zasypiam w poczuciu spokoju i wdzięczności. Pozwól, aby te słowa przeniknęły do Twojego serca i umysłu, napełniając Cię spokojem i radością. Wdzięczność jest potężnym narzędziem, które może przekształcić nasze życie, wprowadzając do niego więcej spokoju, radości i zrozumienia. Praktykuj ją każdego dnia, a zobaczysz, jak wiele dobrego przyniesie Ci ta prosta, ale głęboka praktyka. Wdzięczność za każdy dzień, który obdarza nas mądrością i zrozumieniem, to klucz do pełniejszego i bardziej świadomego życia. Dzięki niej uczymy się doceniać to, co mamy, i czerpać naukę z każdej sytuacji. Wdzięczność pozwala nam dostrzec piękno w codzienności, zrozumieć siebie i innych oraz rozwijać się w kierunku, który przynosi nam radość i spełnienie. Niech każdy dzień będzie dla Ciebie okazją do nauki i wzrostu. Praktykuj wdzięczność, a zobaczysz, jak wiele mądrości i zrozumienia przyniesie Ci życie. Pamiętaj, że każda chwila jest darem, który warto docenić i z którego warto czerpać naukę. Niech wdzięczność stanie się Twoim codziennym towarzyszem, prowadząc Cię ku pełniejszemu i bardziej świadomemu życiu.